To numer 21 w katalogu. Urodzony 4 kwietnia 2008, szlachetnej półkrwi ogierek By Me. Syn ogiera Koncert i klaczy Bystra Bafi Pomaran. Hodowcą i właścicielem prezentowanego konia jest pan Stefan Wiluś z Koronowa.
Podobnie jak grupę klaczek, tak i grupę ogierków tegorocznych otwiera syn ogiera Koncert, ogiera oldenburskiego, który został sprowadzony w wieku 2 lat do Polski, poddany próbie dzielności w zakładzie treningowym w Białym Borze. Ukończył ją na 7. miejscu, uzyskał indeks ogólny 119 punktów, indeks ujeżdżeniowy 109 punktów i indeks skokowy 118 punktów. Ogier ten stacjonuje na punkcie kopulacyjnym w Liszkowie u pana Stanisława Szurika. Jako koń czteroletni przytrafił mu się przykry wypadek, zachorował na tężca. Przez szereg miesięcy trwała walka o jego życie, a pomimo tego zdołał zostawić w tym samym sezonie kopulacyjnym bardzo dobrą stawkę źrebiąt. Następnie trenowany uzyskał kwalifikacje na Mistrzostwa Polski Młodych Koni w konkurencji skoków z bardzo wysokimi ocenami na zawodach kwalifikacyjnych. Uzyskiwał regularnie oceny powyżej 8 punktów za styl skoku. Niestety obowiązki reproduktora przeszkodziły mu w uczestnictwie w finale Mistrzostw Polski Młodych Koni w skokach, natomiast ma przystąpić jeszcze teraz we wrześniu za tydzień do konkurencji w Mistrzostwach Polski Młodych Koni w konkurencji ujeżdżenia, do którego też się zakwalifikował. Matka ogierka By Me to Bystra Bafi, pełna siostra licencjonowanych na terenie naszego okręgu ogierów By the Way i Bellamy. Bystra Bafi poddana próbie dzielności w Jarużynie, zdała ją z oceną dobrą. By Me to jej pierwsze źrebie, aktualnie jest przygotowywana do kariery sportowej.
Dalej.
Rodzina żeńska, z której wywodzi się Bystra Bafi, pochodzi ze stadniny koni w Iwnie.
No nic mały.
To jest rodzina żeńska półkrwi. Bafuria po Bas, Bas to ogier wielkopolski, hodowli stadniny koni Nowa Wioska, własność stada ogierów w Starogardzie Gdańskim, a w dalszym rodowodzie mamy ogiera pełnej krwi angielskiej Koncerz oraz ogiera hanowerskiego Senior.
Puść mu trochę klaśnij. Niech będzie przechodził. One już nie patrzą.
I noty Biera By Me 7, 7,5. Za ty. Teraz pokrój 7, 6,5, 7,5. Ruch 7,5, 7,5, 8. I kondycja, pielęgnacja i przygotowanie do imprezy 3 razy 10.
Do całej jest duża głowa, ale może to jest wynikiem troszeczkę złej kondycji. Jeżeli on nabierze troszeczkę mięsa, nabierze szyi, to ta głowa zniknie, tak mi się wydaje. Jeżeli chodzi o kończyny, jest troszeczkę sztorcowy. Myślę, że jakaś tam trzeba zwrócić na pielęgnację kopyt. Dla mnie jest koń z nie najgorszym ruchem, chociaż mało elastycznym. Ale u źrebiąt, proszę Państwa, wiadomo, że to różnie bywa. Brak mu troszeczkę tej elastyczności. Myślę, że te oceny odzwierciedlają w ogóle wygląd tego konia. Jeżeli chodzi, mam nadzieję, że ruch jest jego najmocniejszą stroną. I tak powinno być. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. 3, pokrój 7, ruch 7,7, kondycja, pielęgnacja i przygotowanie do imprezy 10. Łączna nota 32 punkty. A teraz zapraszamy.